Dziś będzie chwila dla pana Henryka z Łodzi. Pan Henryk, autor tego zadania, jest nauczycielem. Wy sobie, dziadki, czytajcie treść, a ja narysuję pomocniczy obrazek, czyli podłogę i szafę na tejże podłodze. Podłoga będzie miała kolor betonowy, a szafa będzie growboxem. Nie, że jest zielona z zewnątrz. Chcę pokazać, jaki kolor ma zawartość. Z zewnątrz może mieć dowolnie inny kolor. No dobra, jako tako to wygląda. Powiedzmy, że wywalam to zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Żeby to zrobić, zadziałam siłą tutaj. Namaluję siłę. W I A N A. Siła F, siła pchania. Zakładam, że tarcie jest na tyle duże, że ta szafa się po prostu nie poślizgnie, to znaczy ten prostopodłościan, tylko się obróci względem osi obrotu, która jest tu. Ta siła spowoduje obrót względem tej osi obrotu. Jeśli tarcie jest dość duża, zakładamy, że jest. Co jej przeszkadza w tym obrocie? Siła ciężkości. Trzeba by ją namalować. Przyłożę ją do środka masy. Żeby znaleźć środek masy, pomocnicze kreski. Zakładam, że ten prostopodłościan jest jednorodny, więc środek masy pokrywa się z jego środkiem geometrycznym. I jest tutaj. I tu przykładam siłę ciężkości. Na niebiesko. Nawet ją podpiszę. Q. W tym zdaniu uwzględnię taki przypadek graniczny, że ta siła jest już na tyle duża, że ta szafa nie naciska tu na podłoże, w całości opiera się na tym punkcie, na osi obrotu, ale jeszcze się nie podnosi. Innymi słowy, uwzględnię równowagę momentu siły F i momentu siły ciężkości. Żeby mówić o momentach tych sił, fajnie będzie narysować ich wektory położeń albo ich ramiona. I dużo prościej tutaj będzie skorzystać z ramion niż z wektorów położeń, bo te ramiona od razu mam dane. Przypomnę tylko, że ramię to jest odległość kierunku siły od osi obrotu. Tu jest oś obrotu. To jest kierunek działania siły ciężkości, ta prosta. I interesuje mnie odległość osi obrotu od kierunku działania siły, czyli od tej prostej. Najmniejsza odległość, tak? Bo tylko ta jest wyróżniona. Wezmę, podpiszę tą oś obrotu, bo tu jest strzałka, która wskazuje na oś obrotu i nie wiadomo, dziwnie to wygląda, nie podoba mi się. Podpiszę. Oś obrotu. Rysuję sobie ramię siły ciężkości. To jest to. Oznaczę je R Q. Teraz potrzebuję ramię tej siły. Przypominam sobie, że ramię siły to jest odległość między osią obrotu a kierunkiem działania siły. Narysuję kierunek działania siły. To jest kierunek, wzdłuż którego działa siła F.
Odległość, ramię tej siły, to to. Dzięki temu, że operuję na ramionach, a nie na wektorach położeń, czyli na dużych R zamiast na małych R, mam wprost wszystko podane, bo te ramiona są takie jak długości boków. Albo, no, tu jest połowa. Oznaczę to R F. No i w sumie to jest wszystko. Można zacząć sobie pisać równania. Tylko po szybkości jeszcze raz dla zielonych. Zamiast tego wzoru na wartość momentu siły, gdzie alfa to kąt między wektorem położenia siły a wektorem siły, będę używał tego wzoru, ramię siły razy siła, bo tutaj w tym układzie łatwiej znaleźć ramię siły niż kąt między wektorem położenia a siłą. Tak jest po prostu szybciej. No to zapisuję. Moment siły F powinien być równy momentowi siły ciężkości. Oznaczę ten bok literką A, bo dlaczego nie? I on jest równy jeden i pół metra. A ten bok będzie oznaczony literką B i to jest pół metra. Czyli tu będę miał A F. A za ramię siły ciężkości postawię połowę B. B drugich Q albo M G, jak to woli. I teraz co ja mam obliczyć? Aha, F. No dobra. F to będzie B M G przez podwojone A. No i sobie ten podstawiam za B, ile to miało być? zero przecinek pięć. Za masę dwieście. Za G dziewięć osiemdziesiąt jeden. I dwa razy A, ile to było? A jeden i pół. Karmię tym kalkulator. I dostaję dokładnie trzysta dwadzieścia siedem newtonów. No dziwne, że tak dokładnie wyszło, ale tak wypluł. No dobra, a teraz wróćmy do pana Henryka. Pan Henryk ma problem z, z językiem przede wszystkim, może też z fizyką, bo napisał tutaj, że ten prostopodłościan jest ciężki. To w fizyce znaczy nic nie znaczy. Tak, to jest taki fizyczny bełkocik. Kawałek dalej każe obliczyć minimalną siłę, jaką należy zadziałać, aby przewrócić prostopodłościan. Największa siła, która jest potrzebna, jest w chwili rozpoczęcia tego obrotu. Później ta siła jest już mniejsza, więc to, co tu narysowałem, jest legitymacyjne, ale ten wynik to nie jest odpowiedź. Pan Henryk z Łodzi niestety nie rozumie, że nie da się wskazać takiej siły. Dlatego o nią pyta, bo nie wie, że, że nie da się jej wskazać. Przy tej sile mamy dopiero równowagę. Momenty siły się równoważą. Cały ten um, prostopodłościan opiera się na osi obrotu. Tu w tym obszarze nie ciśnie, ale jeszcze się nie obraca.
Żeby zaczął się obracać, potrzebujemy niezerowego wypadkowego momentu siły, który pojawiłby się, gdyby ta siła była większa niż to. Ile większa? Nieważne ile większa, byleby była większa. A w takim razie odpowiedzi poprawnych jest nieskończenie wiele. Tymczasem pan Henryk pyta o jedną. Prawidłowa odpowiedź jest, że, że, że nie ma takiej siły. Nie da się jej wskazać. Wiemy tylko, że musi być większa niż to tutaj. Nie wiem, czy wiecie, ale pan Henryk jest fanem B D S M. Bardzo lubi te rzeczy. To można poznać po tych dodatkowych danych tablicowych. Żeby tych danych użyć, trzeba to rozwiązywać jakimś pokrętnym, super trudnym, nieoczywistym sposobem. Pewnie z tego wzoru. Pamiętajcie dzieci, wybieramy ten wzór, z którego jest łatwiej. Ci, którzy wybierają ten wzór, z którego jest trudniej, są B D S M. Jedno z moich dzieci jest uczniem pana Henryka i na co dzień ma do czynienia z takimi potworkami. Niech mu ziemia lekką będzie.